Koni, chciałbym powiedzieć ci dzisiaj coś niesamowicie ważnego. Dla ciebie bym chciał być piękny jak kwiat, tak bardzo bym chciał o ciebie dbać. Gdzie wiedzie twój szlak, gdzie wzywa cię świat, tak bardzo bym chciał ci szczęście dać. Wędrować za rękę pragnę z tobą do końca swych dni. Tak, szczęście od dziś to my. Gdzie popchnie nas los, nie będzie nam źle. Widziałem nas już w niejednym śnie. Szykowałbym lunch, na rower cię brał. Codziennie bym pod twą szkołą stał. Zachwyca mnie wieczór i że siedzisz tu dziś piękna jak ze snu. Szczęście to my, więc z tobą chcę być w tym dniu.